Czy polska Ekstraklasa to najszybciej rozwijająca się liga w Europie? To już chyba nie pytanie, a po prostu zwykłe fakty. Dlaczego? O tym w dzisiejszym programie Szybka Kontra. Sebastian Czapliński, serdecznie zapraszam. Pozostało raptem kilka dni, aby zamknąć najgorętsze okienko transferowe w historii polskiej piłki klubowej. Polskie kluby w tym roku wydały na transfery blisko czterdzieści milionów euro, a niewykluczone, że ta bariera właśnie zostanie przekroczona, bo tak jak wspomniałem wcześniej, zostało nam jeszcze kilka dni tego okienka transferowego, a przecież swoje ruchy transferowe szykują jeszcze między innymi Pogoń Szczecin, Widzew Łódź, no i być może Górnik Zabrze, a także kilka innych polskich klubów. Tak gorącego okresu w historii polskiej piłki, jeżeli chodzi właśnie o ten okres transferowy, nie było nigdy. Zresztą zobaczcie Państwo na same liczby. Tak prezentują się wydatki w bieżącym okienku transferowym. Liga Polska trzydzieści dziewięć przecinek zero pięć miliona euro i tak jak wspominałem wcześniej, prawdopodobnie za chwilę ta bariera czterdziestu milionów euro w tym okienku transferowym zostanie przekroczona. Za naszymi plecami między innymi Liga Austriacka, Szwajcarska, Czeska, Norweska czy Chorwacka. To, drodzy Państwo, pokazuje, jak wielki skok cywilizacyjny wręcz wykonaliśmy na przestrzeni ostatnich lat. No, blisko czterdzieści milionów złotych na transfery. Wydaje mi się, że nie śniło się to nam pewnie jeszcze dwa trzy lata temu, że właśnie wokół takich sum będziemy się obracać. Co ciekawe, bardzo dużo klubów pobiło także swoje rekordy transferowe, czyli dotychczas nie płaciło tak dużych pieniędzy za piłkarzy, jak miało to miejsce właśnie podczas tegorocznego letniego okienka transferowego. Wystarczy również powiedzieć, właśnie takich klubów było czternaście na osiemnaście drużyn, więc to już świadczy o tym, jak ciekawy był to okres. No ale oprócz tego, drodzy Państwo, przecież pobiliśmy także rekord transferowy w historii całej polskiej Ekstraklasy, ponieważ Mileta Rajowicz dołączył do Legii Warszawa za kwotę trzech milionów euro, a więc po raz pierwszy w historii polskiej piłki granica trzech milionów euro została przekroczona, osiągnięta, jak zwał, tak zwał, no ale już kwota trzech milionów euro została przez polskie kluby e, osiągnięta. No i drodzy Państwo, spoglądając także na inne transfery w polskiej piłce, no można by rzec, że tak fantastycznych, zapowiadających się dobrze zawodników w kwiecie wieku, ale także i dojrzałych, którzy mają na swoim koncie już kilkanaście, kilka występów w reprezentacji Polski, no nie było na polskich boiskach ligowych już bardzo dawno, a być może nawet i nigdy.
Zobaczmy chociażby przez przykład tego, w jakich zawodników ściągały w tym roku polskie drużyny. Mamy przykład chociażby Sama Greenwooda, zawodnika angielskiego, zaledwie dwudziestotrzyletniego, który ma na swoim koncie występy w Premier League, a także był jednym z wyróżniających się zawodników na poziomie angielskiej Championship. Do tego ostatnie dni przyniosły transfer chociażby Kacpra Urbańskiego do Legii Warszawa, czyli zawodnika, który jeszcze niedawno grał na Mistrzostwach Europy przeciwko Holendrom i przez wielu uważany był za wielki talent polskiej piłki i wydaje mi się, że nadal takim talentem jest. No i pewnie nie do pomyślenia byłoby jeszcze niedawno, że on może dołączyć do polskiej Ekstraklasy. Tak się właśnie stało, podpisał kontrakt z Legią Warszawa. Mamy przykład Kamila Piątkowskiego, który również przecież jeszcze niedawno zakładał koszulkę z orzełkiem na piersi. Mamy przykład Arkadiusza Recy. Lech Poznań pobija swój rekord transferowy, tutaj sprowadzając w ostatnim dniu okienka transferowego tego okienka dla siebie, bo ponieważ musiał zgłosić zawodnika do Ligi Konferencji, no i sprowadził Janika Agnerę, tutaj zawodnika ze Szwecji, ale oczywiście pochodzącego z Wybrzeża Kości Słoniowej, płacąc dwa przecinek trzy miliona euro, więc drodzy Państwo, no naprawdę kwoty niewyobrażalne. Zresztą przecież wiele innych klubów, tak jak wspomniałem wcześniej, biło swoje rekordy transferowe. G K S Katowice sprowadzał Kowalczyka za kwotę miliona euro. Tamar Svetlin dołączał do Korony Kielce także za rekordowe pieniądze w granicach właśnie miliona euro. Mm. To są naprawdę świetne ruchy transferowe i wydaje mi się, że właśnie tym okienkiem transferowym pokazaliśmy, jak polska Ekstraklasa pnie się do góry w tym rankingu europejskich lig. No ale transfery i wydawane pieniądze to nie wszystko, zwłaszcza jeżeli popatrzy się na obecny kształt poszczególnych kadr zespołów Ekstraklasy, no i porówna się to z innymi ligami na starym kontynencie. Na dzień trzeciego września dwa tysiące dwudziestego piątego roku, spoglądając na portal Transfermarkt, nasza liga wyceniana jest na kwotę trzysta pięćdziesiąt cztery przecinek trzynaście miliona euro. To jest zaledwie dwa miliony euro mniej niż Liga Ukraińska, a wyprzedzamy takie ligi jak chociażby szkocka, czeska, duńska, austriacka, norweska czy serbska. Ja wiem o tym, że niektórzy z Państwa będą używać takich argumentów, no tak, no ale przecież w Lidze Polskiej, w Ekstraklasie naszej kochanej występuje osiemnaście drużyn, a niektóre z tych lig, które wymieniłem, no to są ligi szesnastozespołowe i dwunastozespołowe, dlatego też tutaj całkowity, całkowita wartość całej naszej ligi jest większa niż tych lig. Okej, to jest jakiś argument, no ale ja mam także dwa argumenty dla Państwa ze swojej strony. Po pierwsze, kto broni tym ligom, aby również były ligami osiemnastozespołowymi? Widocznie nasz kraj, Polskę, stać na to, aby mieć osiemnaście drużyn w Ekstraklasie, na, na najwyższym poziomie rozgrywkowym w kraju, a tamtych państw po prostu na to nie stać. Po drugie, jaką mamy pewność, bo jeżeli tych krajów dzisiaj nie stać, że te właśnie drużyny numer siedemnaście, osiemnaście, a w niektórych przypadkach trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście nie byłyby wyceniane na trzy, góra cztery miliony euro, no bo ponieważ te drużyny no, z takich zawodników byłyby skompletowane, no i wówczas oni byliby dostarczycielami punktów w tej lidze, no i te kadry właśnie były wyceniane w taki sposób, jaki by były. Ale oczywiście, dobra, możemy umówić się w ten sposób, że weźmy pod uwagę dwanaście największych e, wartości w poszczególnych ligach, czyli tych klubów, które są najbardziej wyceniane, więc weźmiemy do jednego koszyka e, ligi dwunastozespołowe, osiemnastozespołowe, szesnastozespołowe i weźmiemy pod uwagę tylko i wyłącznie te dwanaście klubów. Jak wówczas prezentowałby się właśnie taki ranking? Spójrzmy. Okazuje się, że wówczas i w takim przypadku Liga Polska nie wypadałaby źle, ponieważ biorąc pod uwagę wyceny dwunastu najlepszych drużyn z poszczególnych krajów, czyli tych, które mają największą wartość, Polska byłaby wyceniana na kwotę dwadzieścia cztery przecinek dziewięćdziesiąt pięć miliona euro. Zobaczmy, Liga Szkocka, która ma przecież dwie bardzo mocne firmy, Celtic Glasgow i Glasgow Rangers, no to jest dwadzieścia dziewięć przecinek sześćdziesiąt osiem miliona euro. To nie jest jakaś duża dysproporcja. Podobnie jest z Ligą Duńską, Austriacką, Ukraińską czy Czeską, a i tak mimo wszystko, gdybyśmy brali dwanaście drużyn tych najwyżej wycenianych w poszczególnych ligach, bylibyśmy lepsi od Ligi Norweskiej, Szwedzkiej, Rumuńskiej, Serbskiej czy Węgierskiej. W ogóle nad ligami takimi jak węgierska, serbska, rumuńska i nawet Szwecja, szwedzka, to jest to gigantyczna przepaść, no bo to mówimy o kwocie blisko nad szwedzką, blisko sześciu milionów euro. Nad węgierską nawet nie ma się co pochylać, ponieważ to jest dwukrotne przebicie tej ligi. No właśnie, ale mówimy o sile ligi jako o całości, więc wydaje mi się, że dużo bardziej takim reprezentatywnym przykładem byłoby to, gdybyśmy wzięli na przykład pod uwagę drużyny, które, dajmy na to, nie grają w europejskich pucharach, no i wówczas wyliczyli taką średnią wartość drużyn właśnie prezentujących się w danej lidze, czyli na przykład wyłączając z naszego, z naszej ekstraklasy drużyny Lecha, Jagiellonii, Legii i Rakowa, no i weźmy na przykład pod uwagę drużyny od miejsc piątego do dziesiątego i taki sam myk zróbmy w stosunku właśnie do lig, które z nami rywalizują o miano tych najwyżej wycenianych. Jak wówczas prezentowałby się taki ranking? No i tu polska piłka już pokazuje swoje prawdziwe oblicze, bo ulegamy w zasadzie tylko Szwajcarom, którzy wyceniane są kluby te właśnie w grani-, te, które zajmowały miejsca od piątego do dziesiątego wśród tych najwyżej wycenianych w swojej lidze, bo wówczas Szwajcarzy mają dwadzieścia jeden przecinek dwadzieścia sześć miliona euro. No i na drugim miejscu plasują się Polacy. osiemnaście przecinek sześćdziesiąt cztery miliona euro. No to to jest, drodzy Państwo, wynik lepszy niż Szwecja, Norwegia, Dania, nawet Grecja, Austria, Ukraina, Rumunia, Czechy, Serbia, Szkocja, Chorwacja i Węgry. Zobaczcie Państwo na przykład Szkotów. Mówiłem wcześniej o tym, że mają właśnie dwa takie konie pociągowe w postaci Celticu i Glasgow Rangers. No i jak to właśnie wygląda w tym przypadku?
Szkoci, pomijając te drużyny oraz jeszcze dwie, które zajęły trzecie i czwarte miejsce w tym rankingu najwyżej wycenianych klubów, czyli od miejsca piątego do dziesiątego, mamy wyceniane te drużyny średnio na kwotę dziesięć przecinek zero jeden miliona euro. To jest kwota o ponad osiem milionów euro niższa niż w przypadku polskich klubów. To pokazuje, jak mocna jest nasza Ekstraklasa jako całokształt. Gdybyśmy jeszcze dołożyli do tego dwa kluby pociągowe, takie właśnie jak w przypadku Celtic i Rangersów, wydaje mi się, że wówczas mielibyśmy ligę o poziom wyższą niż tą, którą właśnie dzisiaj dysponują Szkoci. Ja wiem, drodzy Państwo, że za chwilę, zresztą co chwilę pojawiają się tacy malkontenci mówiący o tym, no tak, no ale polskich klubów nie ma w Lidze Mistrzów ani w Lidze Europy, więc jak to z naszą e, polską piłką jest tak zdecydowanie lepiej, o czym on w ogóle bredzi i tak dalej. No ale szanowni Państwo, wy zapominacie o jednej rzeczy i wydaje mi się, że tutaj bardzo wielu właśnie ekspertów od e, piłki nożnej zapomina o najważniejszej e, kwestii związanej właśnie z rozwojem e, polskiej piłki. No bo mamy w tym sezonie przecież aż cztery drużyny w europejskich pucharach, czyli w tej fazie ligowej europejskich pucharów. Coś, co wcześniej nie spotkaliśmy się z tym nigdy wcześniej, coś, co nigdy wcześniej nie miało miejsca, teraz staje się faktem. Ja wiem o tym, że to jest tylko Liga Konferencji, ale zobrazuję Państwu, jaki to jest sukces, bo wydaje mi się, że on jest bardzo mocno deprecjonowany przez wiele osób, a wydaje mi się, że dzieje się to niesłusznie. Spójrzcie, drodzy Państwo, właśnie na tą grafikę. To są drużyny, które awansowały do Ligi Konferencji, grając od pierwszej i drugiej rundy eliminacyjnej. Czyli nie ma tutaj drużyn, które odpadały na przykład z eliminacji Ligi Mistrzów i trafiały później do eliminacji Ligi Europy, a później na przykład do eliminacji Ligi Konferencji, które przegrywały już mecze właśnie w jakiejś fazie eliminacyjnej poszczególnych pucharów. To są drużyny, które od pierwszej, drugiej rundy eliminacji startowały właśnie na przestrzeni Ligi Konferencji. No i mamy w tej fazie ligowej Ligi Konferencji trzydzieści sześć drużyn. No i wyobraźcie sobie Państwo, że wśród tych trzydziestu sześciu drużyn jest zaledwie dziesięć ekip, które przeszły rundy eliminacyjne od pierwszej, drugiej rundy eliminacyjnej, które właśnie od tych rund zaczynały swoje eliminacje. I oprócz Jagiellonii Białystok i Rakowa Częstochowa, czyli dwóch polskich ekip, które właśnie tego dokonały, są to zaledwie A E K Ateny, Lausanne Sport, Uniwersytea Krajowa, Sparta Praga, A Z Alkmaar, Rapid Wiedeń, Omonia Nikozja i Shamrock Rovers z Irlandii. No drodzy Państwo, to jest fenomenalny wynik, no bo gdybyśmy popatrzyli przez pryzmat tego, ile tych drużyn brało udział w eliminacjach Ligi Konferencji, mówię oczywiście o tych wszystkich drużynach z różnych krajów, no to tego było multum. No i w tych, wśród tych wszystkich drużyn zaledwie dziesięć przeszło właśnie od pierwszej do drugiej rundy eliminacji Ligi Konferencji tę fazę eliminacyjną do tej fazy ligowej. No i wśród tej dziesiątki znalazło się dwa polskie kluby. Żadnemu innemu krajowi nie udało się to, aby wprowadzić dwa kluby z eliminacji Ligi Konferencji do fazy ligowej. To jest, uważam, że to jest bardzo duży sukces i naprawdę powinniśmy to doceniać. Ja wiem o tym, że Ktoś powie, no dobra, no ale nie mamy tego klubu w Lidze Mistrzów czy w Lidze Europy i pocieszamy się Pucharem Biedronki, jak nazywa go jeden z byłych reprezentantów Polski, no i były piłkarz Wisły Kraków Kamil Kosowski. No tylko drodzy Państwo, ja się, ja mam takie pytanie, ile razy w tym Pucharze Biedronki wystąpił Kamil Kosowski, prawda? On też zmagał się z podbojami Ligi Mistrzów, no i tej Ligi Mistrzów w barwach Wisły Kraków nigdy mu się nie uznało, nie udało dokonać. Oczywiście miał na swoim koncie zwycięstwa z Schalke zero cztery, czy też z Parmą, no ale to są też pojedyncze zwycięstwa, tak jak polskie kluby osiągały pojedyncze zwycięstwa, chociażby Legia Warszawa potrafiła przecież wygrywać z Aston Villą, z Chelsea Londyn, z Betisem Sevilla, Jagiellonia potrafiła pokonywać Kopenhagę, uporała się z Cercle Brugge i tak dalej, i tak dalej. Lech chociażby eliminował, znaczy nie tyle eliminował, co wygrywał z Villarrealem, no ale eliminował chociażby norweskie Bodo Glimt, więc takich sukcesów w ostatnim czasie mamy naprawdę sporo, więc deprecjonowanie rozgrywek Ligi Konferencji moim zdaniem jest nie na miejscu. No i dwa razy zastanowiłbym się na miejscu pana Kamila, czy rzeczywiście nie traktować tego jako sukces, bo tak jak wspomniałem wcześniej, tylko Polsce udało się wprowadzić dwa kluby do tych rozgrywek właśnie w oparciu o eliminację, czyli o fazę eliminacyjną Ligi Konferencji od pierwszej i drugiej rundy. Co więcej, bo to też warto podkreślić, polska Ekstraklasa w tym sezonie ustępuje zaledwie sześciu ligom, jeżeli chodzi o wprowadzenie klubów do fazy ligowej wszystkich pucharów. Ustępujemy jedynie Anglikom, Włochom, Hiszpanom, Francuzom, Niemcom i Holendrom. Oprócz tych drużyn to właśnie Polacy mają cztery ekipy w fazie ligowej europejskich rozgrywek. Tylko tamte kraje wyprzedzają nas właśnie w tym rankingu, jeżeli chodzi o drużyny, które, którymi dysponują w fazie ligowej. To też pokazuje, jak naprawdę fantastycznym wynikiem możemy się popisać w tym sezonie. Ale oczywiście są ci malkontenci, którzy twierdzą, że nie mamy tych drużyn w Lidze Europy i w Lidze Mistrzów. Spokojnie, za chwilę będziemy mieć. A dlaczego? Spójrzcie. Tak bowiem prezentuje się obecnie ranking UEFA, ten klubowy ranking UEFA. W nim jesteśmy na trzynastym miejscu. Tamten sezon kończyliśmy na piętnastej lokacie, dzięki czemu już po tym sezonie dwie polskie ekipy wystartują w eliminacjach Ligi Mistrzów. Będzie to mistrz i wicemistrz Polski. No a dodatkowo oczywiście o Ligę Europy zagra zwycięzca Pucharu Polski. No i oprócz tego oczywiście będziemy dysponować już nie czterema, a pięcioma klubami w fazie tutaj eliminacji europejskich pucharów. W tej chwili jesteśmy na trzynastej lokacie, no ale zobaczcie Państwo, my jako jedyni tutaj spoza tych klubów top sześć, czyli Anglii, Włoch, Hiszpanii, Niemiec, Francji i Holandii, zachowaliśmy wszystkie nasze drużyny, które zagrały w eliminacjach europejskich pucharów. Dodatkowo wszystkie te ekipy będą rywalizowały na arenie Ligi Konferencji, gdzie pewnie o punktowanie jest zdecydowanie łatwiej niż w Lidze Mistrzów czy Lidze Europy, dzięki czemu mamy szansę zdobyć tych punktów w tym sezonie naprawdę sporo. A na co te punkty mogą się przełożyć? Zobaczcie, już do Norwegów tracimy bardzo niewiele punktów, niewiele też do Greków.
Do Czechów ta różnica jest jeszcze spora, ale jest jeszcze do odrobienia. No ale drodzy Państwo, dzisiaj zajmując nawet trzynaste miejsce na koniec tutaj tej tej, tej fazy pucharowej tego sezonu, to i tak daje nam to spory bonus, ponieważ mistrz Polski będzie rywalizował w kolejnym, czyli nie w tym nadchodzącym, ale jeszcze następnym sezonie od czwartej rundy eliminacji Ligi Mistrzów. No to, drodzy Państwo, czwarta runda eliminacji Ligi Mistrzów, jak dobrze wiecie, no to wiąże się z tym, że mamy zagwarantowaną fazę ligową Ligi Europy, czyli o tym, o czym cały czas narzekacie i o czym mówicie, że no, polskie kluby nie grają w Lidze Mistrzów i Lidze Europy, no to to jest szansa, aby się to zmieniło już za dwa lata. No i za dwa lata ten jeden klub zawsze z automatu będzie miał już tą zapewnioną Ligę Europy. Ale, drodzy Państwo, gdyby nam się udało zająć jedenaste bądź dwunaste miejsce na koniec tego sezonu, a jest to bardzo możliwe, wówczas nie tylko mistrz Polski będzie rywalizował w ostatniej rundzie Ligi Mistrzów, tej w ostatniej czwartej rundzie eliminacji Ligi Mistrzów, ale dodatkowo także zdobywca Pucharu Polski będzie rywalizował w ostatniej rundzie eliminacji Ligi Europy, czyli także będzie miał zaledwie jedno spotkanie od fazy grupowej Ligi Europy, a będzie miał już zagwarantowaną Ligę Konferencji. Dodatkowo jeszcze, oprócz tego, że będziemy mieć mistrza i wicemistrza w rozgrywkach eliminacji Ligi Mistrzów, zdobywcę Pucharu Krajowego w eliminacjach Ligi Europy, to także trzeci zespół polskiej Ekstraklasy będzie rywalizował w fazie grupowej Ligi Europy, przepraszam, w fazie eliminacyjnej oczywiście Ligi Europy, a piąty zespół będzie walczył o to, aby dostać się do fazy ligowej Ligi Konferencji. No drodzy Państwo, no to to jest prosta ścieżka do tego, aby rzeczywiście te kluby w tej Lidze Mistrzów i Lidze Europy już mieć. I to tych klubów można mieć kilka. Mm, nie chcę nawet myśleć, co się stanie, jeżeli my rzeczywiście włączymy się poważnie o miejsce numer dziesięć w rankingu UEFA, no bo miejsce numer dziesięć powoduje, że mistrz Polski z automatu znajdzie się w fazie ligowej Ligi Mistrzów, a jest to bardzo, bardzo możliwe, no bo biorąc pod uwagę to, jak punktujemy w ostatnich sezonach, jesteśmy jednym z głównych faworytów do tego, żeby to miejsce dziesiąte, jeżeli nie w tym, to przynajmniej już w następnym sezonie osiągnąć. A więc, drodzy Państwo, Ekstraklasa najszybciej rozwijającą się ligą Europy to już nie, to już nie jest przypuszczenie, to już nie jest mówienie o jakichś bajkach, to są, drodzy Państwo, fakty i to są fakty oparte na liczbach. A żeby jeszcze bardziej to Państwu udowodnić, spójrzcie na jeszcze jedną statystykę. To jest, drodzy Państwo, tabela, która pokazuje średnią frekwencję na stadionach w sezonie dwa tysiące dwudziestym czwartym dwa tysiące dwudziestym piątym na wszystkich europejskich boiskach najwyższej klasy rozgrywkowej w poszczególnych krajach. Jak widzicie, oczywiście Liga Angielska jest nie do uchwycenia przez innych, no bo wiadomo, to jest ponad czterdzieści tysięcy średnio kibiców na mecz. No ale drodzy Państwo, Liga Polska, czyli nasza polska ekstraklasa, zajmuje ósme miejsce w Europie za ubiegły sezon. Ósme miejsce. Średnio na polskich stadionach mieliśmy dwanaście przecinek sześćset pięćdziesiąt dwa widza na jednym spotkaniu. My ustępujemy w zasadzie zespołom tylko z top pięć, a także lidze holenderskiej i szkockiej. Za naszymi plecami jest już Liga Portugalska, Liga Szwajcarska, Liga Rosyjska, Turecka, Szwedzka, Belgijska. No ale drodzy Państwo, co ciekawe, no wiele wskazuje na to, że i w tym sezonie ten wynik jeszcze zdecydowanie bardziej poprawimy, no bo już ta frekwencja na polskich stadionach w tym sezonie potrafi średnio osiągać około piętnastu tysięcy widzów, więc to są naprawdę bardzo dobre wyniki, a pomyślmy, co się stanie, jeżeli w przyszłym sezonie udałoby się Wiśle Kraków i Śląskowi Wrocław awansować do Ekstraklasy. Do Ekstraklasy. Śląsk oczywiście wróciłby wówczas na to miejsce, z którym pożegnał się w ubiegłym sezonie, no a Wisła po wielu latach awansowałaby do Ekstraklasy, a dzisiaj te dwa kluby mają naprawdę frekwencję fenomenalną na poziomie pierwszej ligi i te, ta średnia frekwencja w Ekstraklasie wzrosłaby jeszcze bardziej, więc moda na polską piłkę jest e, fantastyczna. My, my dzisiaj nie mówimy już o tym, jak jeszcze kilkanaście, a myślę, że nawet kilka lat temu na polskie stadiony chodziło po sześć, siedem, osiem tysięcy widzów. Nie, dzisiaj niektóre spotkania potrafią przyciągnąć ponad czterdzieści tysięcy kibiców, a już takie topowe mecze nawet na, na bazie klubów, które nie rywalizują o czołówkę, no bo chociażby ostatnie spotkanie Lechii Gdańsk z Arką Gdynia, mecz derbowy, derby Trójmiasta, spowodował, że na stadionie Lechii Gdańsk pojawiło się ponad trzydzieści sześć tysięcy ludzi, więc to są naprawdę fantastyczne wyniki. Wiele klubów wyprzedało karnety w ogromnej liczbie. Stadiony zapełniają się do ostatniego miejsca. W wielu przypadkach po prostu brakuje już tych biletów, wejściówek w momencie, kiedy ma się rozpocząć spotkanie, bo one zostały kupione wcześniej. O tym, jak nowoczesne stadiony mamy, to nawet nie ma co mówić, bo wydaje mi się, że mamy jedne z najnowocześniejszych stadionów w Europie. My naprawdę jesteśmy jedną, a myślę, że na pewno, myślę, że na pewno najbardziej rozwijającą się, najbardziej rozwijającą się ligą w całej Europie. I tu jeszcze jeden przykład, cytat z prezesa Ekstraklasy, czyli pana Animuckiego, pana Marcina Animuckiego, i spójrzcie Państwo, co Marcin Animucki mówi o samych pieniądzach, jeżeli chodzi o naszą ligę. W wywiadzie dla portalu interia kropka p l Marcin Animucki powiedział: prawa transmisyjne są coraz droższe. Gdy startowałem, było to osiemdziesiąt siedem milionów złotych rocznie. Aktualny kontrakt jest wart jeden przecinek trzy miliarda złotych na cztery lata. To ósme, dziewiąte miejsce w Europie. Z tego tytułu przekazaliśmy klubom w zeszłym roku blisko trzysta milionów złotych, a w tym będzie podobnie. To daje fundamenty pod kątem rozwoju. No szanowni Państwo, jesteśmy nawet w top dziesięć najlepiej opłacanych lig, jeżeli chodzi o prawa telewizyjne w Europie. No, Powiem Państwu szczerze, nie wierzę w to, że nasza liga w przeciągu dwóch, trzech lat nie będzie ligą właśnie z top dziesięć, jeżeli chodzi o poziom sportowy w Europie. Wydaje mi się, że mamy ku temu wszystkie możliwe um, rozwiązania. Mamy fantastyczne stadiony, mamy ogromną rzeszę publiczności na trybunach, mamy top dziesięć praw telewizyjnych, jeżeli chodzi o wycenę. W tej chwili znajdujemy się na miejscu trzynastym w rankingu UEFA, no ale za chwilę um, ten awans powinniśmy zaliczyć. Mamy kapitalne okienko transferowe za nami, kiedy, gdzie wydawały polskie kluby miliony euro wręcz na, na zawodników, a ci zawodnicy to już nie są przypadkowi goście z, m, brani z pierwszej możliwej łapanki, to już są naprawdę konkretne nazwiska. W niektórych przypadkach <laughs> nawet nie trzeba ich już googlować, bo każdy to imię i nazwisko zna. Drodzy Państwo, przed polską Ekstraklasą naprawdę fantastyczny czas. Wydaje mi się, że kwestia dwóch, trzech lat i my do Ligi Mistrzów i do Ligi Europy będziemy po prostu systematycznie się kwalifikować. Ja nie twierdzę, że ten awans do Ligi Mistrzów będzie każdego roku, ale myślę, że przy obecnym rozwoju polskiej Ekstraklasy my tę Ligę Mistrzów będziemy mieć co drugi, co trzeci rok gwarantowaną. I jestem o tym przekonany, bo patrząc przez pryzmat tego, jak w tej chwili polska piłka klubowa się rozwija, jest to po prostu nieuniknione. Musiałby się wydarzyć naprawdę jakiś kataklizm, abyśmy to wszystko zaprzepaścili. Jest, drodzy Państwo, przepięknie. Zaryzykuję, a wręcz nie zaryzykuję, bo to, co przedstawiłem Państwu dzisiaj, to są tylko i wyłącznie fakty oparte na liczbach. Ekstraklasa jest najszybciej rozwijającą się ligą w całej Europie i nic nie wskazuje na to, aby miało być inaczej. To tyle w dzisiejszym programie. Bardzo dziękuję Państwu za obecność. Zapraszam do subskrybowania tego kanału, do zostawienia łapki w górę, aby ten kanał mógł się rozwijać i treści takie jak te mogły docierać do coraz większego grona odbiorców. Bardzo Państwu dziękuję. Sebastian Czapliński, do zobaczenia. Pa!